Współpraca to jest słowo klucz, bo to jest współpraca oczywiście odnośnie wspólnie podejmowanych działań, aktywności. W tym momencie myślę, że bardzo ważnym obszarem takiej współpracy branży jest promocja. Promocja naszych produktów, to jest owoców, warzyw świeżych, jak i przetworów. Ja reprezentuję branżę sokowniczą, to jest jeden z rodzajów przetworów. Soki mogą być owocowe, warzywne, czyli generalnie współpracujemy z różnymi dostawcami i z dostawcami i producentami owoców, dostawcami warzyw, no i oczywiście różnych. Znamy przecież, jest mnóstwo gatunków, mnóstwo odmian, więc na pewno te aspekty jakościowe, odmianowe, sezonowe są bardzo istotne, ponieważ one wpływają później na jakość wyrobu gotowego. Wiemy, że te produkty muszą na końcu być przez kogoś kupione, czyli przez konsumenta finalnego. I to zarówno w Polsce, jak i za granicą. Polska jest jednym z największych producentów owoców i warzyw. Grzybów również jesteśmy największym producentem w Europie. Jabłek również największym. Wiele owoców jagodowych też jesteśmy jednymi z największych producentów. I oczywiście również jesteśmy jednym z największych producentów przetworów. To są soki NFC, te właśnie sprzedawane luzem, to są zagęszczone soki. Polska jest takim dostawcą owoców z tej szerokości geograficznej, gdzie bardzo dobrej jakości rosną owoce jagodowe. Owoce jagodowe to są jedna z najbardziej wartościowych pod względem żywieniowych owoców i warzyw, dlatego z owoców. Dlatego należy je spożywać, ale też musimy dotrzeć do konsumentów z informacją, przekonać konsumentów, nauczyć jedzenia w jakiej formie, czy świeże, czy przetworzone, czy w formie przecierów, czy deserów, czy też soków. Jest to bardzo ważny element edukacyjny i myślę, wracając do współpracy, to jest miejsce i czas, żeby wzajemnie się wspierać. Teraz jest bardzo taki trend sprzyjający naszej branży i musimy wykorzystać. Jesteśmy na fali. Myślę tutaj o tych aspektach prozdrowotnych. Konsument w dobie koronawirusa, bo ciągle jeszcze jesteśmy w trakcie tej pandemii koronawirusa, zaczął zwracać uwagę, baczniej zwracać uwagę na zdrowie, na podniesienie swojej odporności, na zdrowie własne, rodziny, dzieci, rodziców również starszych. Więc myślę, że na tej fali powinniśmy Maksymalnie dużo wykorzystać ten czas, żeby maksymalnie dużo przekazać konsumentowi. Pokazać, że owoce i warzywa to są te naturalne produkty, że przetwory z nich otrzymane, zwłaszcza te stuprocentowe, jak na przykład soki, to też są produkty naturalne, że ten cukier jest naturalnie zawarty i on jest potrzebny naszemu organizmowi. To chodzi o zrównoważoną dietę, chodzi o to, żeby zwiększyć ilość w ogóle owoców, warzyw, dań z owoców i warzyw, że połowa posiłku to powinny właśnie być owoce i warzywa, to powinny być dania przygotowane na bazie owoców i warzyw albo z bardzo wysokim udziałem tych owoców i warzyw. To pozwoli właśnie dostarczyć organizmowi wszystkich niezbędnych składników, różnych oczywiście owoców i warzyw, ponieważ różne owoce i warzywa dostarczają różne składniki. Każdy owoc i warzywo jest wartościowe, każdy przetwór jest wartościowy, ponieważ uzupełnia nam tą całą taką paletę tych niezbędnych składników. To są witaminy, to są składniki odżywcze, to jest mnóstwo antyoksydantów. To są takie składniki, które nasz organizm nie potrafi ani wyprodukować, ani zmagazynować. Więc musimy je sukcesywnie dostarczać w ciągu całego dnia. Więc na śniadanie, na drugie śniadanie, na obiad, na podwieczorek i na kolację. Im więcej jest tych owoców i warzyw, im więcej zjadamy, pijemy właśnie produktów z owoców i warzyw, tym nasz organizm jest lepiej zaopatrzony, ma więcej tych składników pozwalających mu oczywiście walczyć z tymi również wirusami, również z innymi niekorzystnymi dla naszego organizmu procesami, jak starzenie się, jak również wpływa na nasz wygląd, na skórę, na włosy, na paznokcie. Jest to mnóstwo korzyści z jedzenia owoców i warzyw. Co więcej, owoce i warzywa i przetwory są niskokaloryczne. Jeżeli porównamy z innymi produktami, to naprawdę mają bardzo niską wartość, ilość kalorii. Większość jest również o niskim indeksie glikemicznym. Także myślę, wracając do współpracy, myślę, że wspólnie, współpracując z wszystkimi, przekonamy albo w większym stopniu jak gdyby przekonamy konsumentów do zwiększenia jedzenia, spożywania, picia produktów z polskich owoców i warzyw, polskich owoców i warzyw i polskich soków. Serdecznie zachęcamy.